Drodzy widzowie, dzisiaj obejrzymy z wami rębak do rozdrabniania drewna Crusher sześćset z różnymi rodzajami napędów. Rozdrabniacze służą do rozdrabniania gałęzi, listew, sęków i innych zrębków drzewnych na handlowy dorsz. Maksymalna średnica gałęzi, którą można rozdrobnić, to sto milimetrów w zależności od rodzaju i wilgotności drzewa. Dzięki konstrukcji obudowy można zmieniać kierunek wyładowczy zrębki na dziewięćdziesiąt stopni. Crusher sześćset jest produkowany w takich typach napędów jak elektryczny jedenaście kilowatów, benzynowy osiemnaście koni mechanicznych i od W O M do traktora. W rębaku są zamontowane cztery noży obcinające, wydajność to sześć metrów sześciennych w godzinę. To jest najlepsze rozwiązanie przy zakładach, w których zostaje dużo odpadów lub jak dodatkowa jednostka do linii produkcyjnej pellet. Młyny bijakowe Chopper są przeznaczone do rozdrabniania zrębki. Wydajność młyna zależy od rodzaju drewna i modeli młyna. Chopper czterysta ma wydajność na trocinach czterysta kilogramów na godzinę, na zbożach do jednej tony. Chopper pięćset na trocinach pięćset kilogramów, a na zbożach do pięciu ton na godzinę. Ostatni model młyna Chopper sześćset ma wydajność sześćset kilogramów na trocinach i sześć ton na zbożach. Cechą młynów Chopper jest rozdrabniania wilgotnego surowca i możliwość pneumatycznego załadunku surowca. Dzięki możliwości zamontowania cyklonu można pozbyć się pyłu. Dziękuję za obejrzenie filmiku, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienie, żeby nie przegapić naszych nowych filmów. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą wybrać produkt, który spełni Twoje wymagania.